Już niedługo Niemcy będą decydować o przyszłości swojego kraju. Zmiana. To słowo szczególnie często pojawia się w kontekście nadchodzących wyborów. A jakich zmian i jakiej przyszłości chcą młodzi ludzie? O to zapytaliśmy młodych mieszkańców Bonn.
Vieles auf jeden Fall.
Trzeba dużo zmienić.
Ich glaube, ein wichtiges Thema ist Umweltschutz.
Ważnym tematem jest ochrona środowiska, żeby radzić sobie z ubóstwem dzieci,
Was man zum Beispiel Kinderarmut angeht,
Dass Deutschland in der Klimapolitik weiter vorankommt.
dokonywać postępów w polityce klimatycznej.
Dass die Klimapolitik vor allem beachtet wird.
Polityka klimatyczna, żeby bardziej dbało się o bezrobotnych i budowało więcej mieszkań.
dass man eben Arbeitslosen und mehr Wohnungen baut.
Beziehungen mit Deutschland und anderen Ländern.
Stosunki Niemiec z innymi krajami, dużo niesprawiedliwości społecznej, zdecydowanie korupcja.
Viel soziale Ungerechtigkeit, die Korruption auf jeden Fall.
Dass es für Kinder und für Jugendliche einfach mehr eine Lobby geben würde in Deutschland.
Żeby w Niemczech istniało silniejsze lobby dla dzieci i młodzieży.
Polityka klimatyczna, ochrona środowiska czy nierówności społeczne to tylko niektóre z punktów wymienionych przez młodych Niemców. Na ile te wypowiedzi są reprezentatywne? Jest z nami pan Martin Wycisk, ekspert z Instytutu Zachodniego w Poznaniu, politolog. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Co sądzi pan o wypowiedziach, które przed chwilą usłyszeliśmy?
No na pewno temat klimatyczny istnieje w młodej generacji, bo jednak świadomość tego, że to są zmiany, które ich najbardziej dotyczą. Po prostu mają świadomość, że raczej jeszcze doświadczą tego osobiście, dlatego dla nich to jest o wiele bardziej bolący problem niż dla innych grup wiekowych.
Patrząc chociażby na analizy, które zostały wykonane po wyborach do Bundestagu w 2017 roku, czy po wyborach do Parlamentu Europejskiego, że jednak młodzi chcą głosować troszeczkę inaczej niż ich rodzice czy dziadkowie. Skąd taka tendencja?
Niemieckie społeczeństwo się zmienia. Jeżeli sobie popatrzymy w wyborach do Parlamentu Europejskiego, oczywiście tam nie ma progu wyborczego 5%, jak teraz w wyborach do Bundestagu. Mandaty potrafiła zdobyć na przykład partia satyryczna Die Partei i potrafiła zwiększyć swój udział z jednego europosła na dwóch. Te duże grupy, te łączące tematyki i dużych grup społecznych zanikają i powstają nowe pomysły, nowe wizje życia i to potem też jest odzwierciedlone w systemie partyjnym.
Żyjemy w czasach pełnych zmian, chociażby za sprawą panującej pandemii. Jak według pana ta sytuacja związana z pandemią może wpłynąć na preferencje wyborcze młodych?
No, na pewno młodzi czuli się trochę zapomnieni w czasie pandemii. W debacie publicznej o konsekwencjach, o problemach mamy teraz studentów, którzy już drugi rok akademicki teraz zaczynają, nigdy nie widzieli od wewnątrz swojego uniwersytetu. No, młodzi są zdania, że jednak ich doświadczenie, ich głos nie jest reprezentowany.
Równocześnie wybory były wygrywane w ostatnich latach jednak w tych starszych grupach wiekowych. Jak powiedziałem, grupa wiekowa 49 lat plus to jest 60% wyborców w Niemczech. To jednak dla partii o wiele łatwiej i było się odnieść do tych grup wyborczych, bo jednak bardziej zapewniały zwycięstwo. Niemniej w tym roku to się może zmienić, bo jak widać w sondażach, te wybory są otwarte i te 2 miliony najmłodszych wyborców, czy jeszcze grupa 6,7 milionów wyborców w wieku 21-29 lat może się okazać decydująca. Pytanie jest takie, czy partie będą potrafiły ten elektorat zmobilizować. I generalnie partie stoją przed tym wyzwaniem, by w ogóle dotrzeć swoją ofertą do wyborców, a po drugie też stworzyć ofertę, która będzie dla tych młodych atrakcyjna, która reflektuje ich problemy i wyzwania, które widzą w życiu.
Wspomniał Pan o tej młodej grupie wyborców, która rzeczywiście może być decydująca. Która z partii szczególnie próbuje jakoś tym programem zachęcić tych młodych wyborców?
Taka tendencja, którą już widać od wyborów europejskich i chyba nawet wcześniej w 17 roku wyborów do Bundestagu, to jest to, że Partia Zielonych, ale również Die Linke i FDP więcej zyskają u młodszych wyborców. Tutaj powody są różne. Oczywiście w przypadku Zielonych temat ochrony klimatu i również inne partie jak FDP czy Die Linke potrafiły ponadprzeciętnie dużo wyborców młodszych zmobilizować w porównaniu do całościowego wyniku. W przypadku FDP ja bym powiedział, że tutaj z jednej strony kadra została odmłodzona. FDP ma jedną z młodszych frakcji w Bundestagu, więc tam po prostu są młodsi posłowie. Zresztą to samo dotyczy Zielonych i Die Linke. Na FDP jeszcze bardzo duży nacisk nakłada na kwestię cyfryzacji, a również Die Linke. No, i programowo bliżej jest jednak tematyka dostępności do mieszkań, zwłaszcza w dużych miastach, gdzie jednak tych młodych jest więcej. Wszystkie te trzy partie i jak chodzi o wiek kandydatów i tematykę, potrafi lepiej się do tej grupy wyborców przebić.
Okej, w takim razie mamy różne pomysły. Wspomniał Pan o aspekcie mieszkań, o aspekcie ochrony środowiska. W takim razie, która z partii może spodziewać się tego największego poparcia pośród młodych wyborców?
Podejrzewam, że największą szansę tutaj ma partia Zielonych, niemniej CDU na pewno będzie miało najtrudniej o tą grupę wyborców, co ma po prostu dłuższą historię. W 2019 roku cała reakcja na youtubera Rezo, na jego krytykę ogłoszoną na YouTube była bardzo nieszczęśliwa. No i też kwestia tego, że po 16 latach przy rządach a CDU młodzi nie znają innej partii tam i zdaje się, że w tej grupie wiekowej właśnie ta chęć pewnej korekty kursu jest najbardziej widoczna.
O tym, jak zdecydują młodzi i jakich głosów posłuchają i jakich wyborów dokonają, dowiemy się już niedługo. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem był ekspert, politolog z Instytutu Zachodniego w Poznaniu, Martin Wycisk. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.